Witam, pokazuję, jak sprawdzić numer pompy i datę produkcji sterownika. Numer pompy jest zawsze wybity na tej tabliczce pod zasilaniem pompy w paliwo. Jak tutaj widzimy zero czterysta siedemdziesiąt pięćset cztery zero piętnaście to jest numer pompy. Zawsze w pompach V P czterdzieści cztery i V P trzydzieści numer pompy zaczyna się na zero czterysta siedemdziesiąt. Tutaj mamy akurat zero czterysta siedemdziesiąt, zero zero cztery, zero zero dwa. To jest typowa pompa Ford Focus. Czasami się zdarza, że ten numer pompy jest niewybity, tabliczka jest czysta, także nie dojdziemy tego. Jedynie sterownik do komputera trzeba podłączyć i wtedy po numerze oprogramowania, po numerze softu sprawdzimy, jaki to jest numer pompy. Jeżeli już znamy numer pompy, teraz tak, numer na sterowniku, numer na sterowniku i w pompie V P trzydzieści i w V P czterdzieści cztery, tutaj mamy numer wybity na tym kodzie paskowym, jak i tutaj. Ten numer jest nic nieważny. Ze sterownika odczytujemy tylko i wyłącznie datę produkcji. Data produkcji na sterownikach zawsze jest wybita. Jak nie tutaj taki ciąg, dzień, miesiąc, rok, to tutaj na kostce takie kółeczko malutkie z cyferek, strzałka i dwie cyferki jeszcze. Tu mamy akurat dwa tysiące drugi rok. I w pompie V P czterdzieści cztery jest podobnie. Data, dzień, miesiąc, rok i kółeczko z cyferek, w środku strzałka, tu mamy akurat dziewięćdziesiąty dziewiąty. Czasami na klapkach nie jest wybity numer. Nie ma nic na klapce, jest czysta. Ale zawsze mamy, w, jak nie na klapce, to na kostce.